Wlatuje piłka, gol! Proszę Państwa, piękne zagranie na lewą stronę, Andrzej Szarmach sam na sam, gol! Sytuacja, Grzegorz Lato, gol! Odpowiedź wspaniała! Znakomite zagranie, Szarmach główką, gol! Powtórzył tę całą historię, nie, Dejda, cudowny strzał, gol! Gol! Uli Hoeneß, rzut karny. Gol, nie, brawo Tomaszewski, jeszcze raz! Grzegorz Lato ma obok siebie Kapkę, który boi się, żeby spalił. No, idzie teraz Lato, wjeżdża na pole karne, proszę Państwa, gol! Gol! Grzegorz Lato, siódma bramka na Mistrzostwach Świata. Wspaniała sprawa, koniec, proszę Państwa! Polska reprezentacja trzecią drużyną świata.